Dzień dobry Państwu, czy też moin, jak to mówią w mieście, w którym jesteśmy. A jesteśmy na północy Niemiec, w landzie Schleswig-Holstein. Nazwa w Polsce niestety dobrze znana. Jesteśmy w mieście Kilonia i jesteśmy tuż po spotkaniu w ramach Komisji Edukacji w lokalnym Landtagu. Mieliśmy okazję spotkać panią Karin Prien. Jest minister edukacji, nauki i kultury tego landu. I przekazaliśmy tej pani minister oraz przewodniczącemu komisji specjalne prezenty, o których powie Natalia Witek-Płażyńska.
Jak Szanowni Państwo dobrze wiecie, Fundacja Łączy Nas Polska przez ostatnie miesiące zbierała środki na zakup książek redaktora Piotra Gursztyna o rzezi Woli, o zbrodni nierozliczonej. Oczywiście książki w przełożeniu na język niemiecki. Naszym celem jest skierowanie ich do szkół niemieckich właśnie w landzie Schleswig-Holstein, dla, dlatego że w tym landzie po drugiej wojnie światowej swoją karierę i polityczną, i y, zawodową rozwijał Heinz Reinefarth, czyli kat Woli. Był on także deputowanym właśnie do Landtagu Schleswig-Holstein, dlatego nasza obecność tutaj jest nieprzypadkowa. Dzisiaj zostawiliśmy tę książkę pani minister Katrin Prien i mamy zapytanie do polityków z tego landu, mamy zapytanie, które będziemy kierowali także do nauczycieli, dlaczego niemiecka młodzież nie jest w adekwatny sposób informowana o tym, co robili ich dziadkowie, ojcowie, matki, babcie w trakcie drugiej wojny światowej. Skąd brały się skarby rodowe, skąd brał się niemiecki majątek, skąd właściwie Niemcy po drugiej wojnie światowej tak szybko się rozwijały. I szanowni Państwo, dzisiaj chcę to bardzo mocno zaakcentować, że Niemcy, niemiecka młodzież nie jest w adekwatny sposób informowana. Ta książka ma na celu rozpocząć taką dyskusję, która będzie zmierzała do celu, który jest ważny i dla Polaków, i dla Niemców, czyli dobrosąsiedzkie stosunki. A one będą możliwe wtedy, kiedy będziemy w dyskusji, w debacie opierali się o prawdzie, a bez prawdy nie będziemy mogli dążyć do stosownych reparacji. I, tu, i tutaj, szanowni Państwo, istotne jest to, że w Polsce zmienił się rząd. Dotychczas mogliśmy mieć poczucie, że poprzedni rząd będzie właśnie dążył do tego stosownego, odpowiedniego zadośćuczynienia i współpracy z Niemcami. Dzisiaj takiej pewności nie mamy, dlatego proszę Państwa o konkretną mobilizację. Działamy i walczymy o to, żeby Niemcy wiedzieli, co się działo w trakcie drugiej wojny światowej i że to nie naziści atakowali Polaków, tylko Niemcy. Dołączcie do nas, wspierajcie nas, działajcie z nami.